STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Pogoni Szczecin.
Mieliśmy swój pomysł na ten mecz i fajnie zagraliśmy taktycznie. Szkoda, że straciliśmy tą bramkę, ale koniec końców wygraliśmy spotkanie.
Tak, cieszyłem się bardzo z tej bramki. Strzelić bramkę w debiucie to jest naprawdę super sprawa, bo dodaje pewności siebie już na samym początku, a tym bardziej gol w 90. minucie, gdzie wygrywamy pierwszy mecz w sezonie, także dodaje kopa, także jesteśmy na dobrej drodze.
Teraz to wszystko pójdzie do przodu, jak przyszedł Darek, który daje dużo jakości, jest Listek, który daje bardzo dużo jakości i ta rywalizacja na skrzydle będzie jeszcze większa i z korzyścią dla zespołu.
Gol na wagę zwycięstwa w ostatniej minucie to jest zawsze bardzo mocny bodziec i po tym zawsze panuje super atmosfera w zespole, także na tej atmosferze teraz i ciężkiej pracy będziemy bazować na meczu z Jagiellonią. Chodząc tutaj mówiłem, że znam bardzo wielu chłopaków i tego tematu aklimatyzacji no, długo, długo nie będzie. Wiadomo, że jeszcze się w Szczecinie nie osiedliłem, bo byłem tylko jeden dzień, ale to wszystko przebiega bardzo sprawnie i bardzo się z tego cieszę.
Rozpocząłeś spotkanie z opaską kapitana. Jak widać, nie parzyło.
No i pożyło, ale przed meczem, jak mówiłem coś w szatni, to się pomyliłem i była z tego spora beka, <laughs> ale na szczęście lepiej gram niż mówię, jak to trener powiedział.